Może raptem rok temu, kiedy spotkaliśmy się wszyscy na apelu. This is my Perek was so excited, because of you you invited. To było tak urocze, skończyło się urocze.
Sto lat temu, kiedy dni bywały ciepłe, ale młodzież już nie miała siły na naukę, L O numer osiem wybrało się na odstresowywujące zdobycie Magurki. Droga była ciężka, jednak udało się osiągnąć wspólny cel.
Najlepsza wycieczka na świecie.
Tak. Co to dla nas taka Magurka?
Wspinało się na Mount Everest.
To jest Damian Kamień.
Ja, Kali, Kali robi za tragarz.
To jest nasz bohater.
Ja, ja nie...
Uważamy, że ta góra jest za wysoka. Gdzie tam? Szliśmy, szliśmy.
Słońce razi, lazić.
I się po prostu zmęczyliśmy. Tak się zmęczyliśmy, że mamy dość. Po prostu. Nie mam siły, zostaję. Gdzieś po górach i jest dobrze.
Podoba ci się?
Pewnie. Góry mi się zawsze podobają. Jesteśmy w czarnym, zimnym lesie, sami zagubieni, bez jedzenia i picia.
Pod górę.
Do domu.
Dokładnie.
Nie, do Rudego Kota.
Na Magurkę. Z jakiej okazji?
Z okazji któregoś tam rajdu szkolnego.
Myśleliśmy, że doszliśmy, a tu takie upokorzenie, że nie.
Robimy, robimy piramidę.
Ej, to ja bym na tym przepraszam robić piramidę.
Na szczycie przywitała nas wietrzna aura, co zdecydowanie nie przeszkodziło rozentuzjazmowanej młodzieży w międzyklasowej integracji.
Ciekawa.
Hej. Filmuj nad wytrwalszy.
Po długim okresie dochodzenia
W końcu udało nam się wypchać Marzenę.
Doszłaś?
Powiem ci, że szliśmy, nie mogliśmy dogonić kamienia. To
Na szczęście kamień nam niósł picie i dogoniliśmy go, napiliśmy się i wygraliśmy, doszliśmy na sam szczyt
A wiecie, co było najgorsze? Wiesz, co było najgorsze? Doszliśmy, padliśmy tutaj i pani Zdanowska szła i tak mówi: doszliście, a my doszliśmy, doszliśmy, a ona: dojechałam.
Magurka jest, widzisz, takim miejscem okupowanym przez wszystkich mieszkańców okolicy, przez wszystkie szkoły bielskie i jak tylko słońce pozwoli, to tutaj się młodzież gromadzi, żeby się integrować. I ta integracja przebiega z gitarą, z pieśnią na ustach.
Jesteśmy tu z okazji rajdu integracyjnego klas pierwszych i w ogóle całej szkoły. Jest super, byle nie wiatr.
A pani co doda?
Orzeszki w czekoladzie.
Punktem kulminacyjnym były klasowe wystąpienia, do których przygotowania wymagały bardzo wiele pracy i wyobraźni.
It's fantastic, you can brush my hair and dress me everywhere.
I za wielbicielek nie brak. Daj mi
Czuję się wyobcowana.
Przez swoją klasę.
Tak, nie wymyślili nic na mnie. Ani złego, ani dobrego.
A czy to sprawa niecierpiąca zwłoki?
Tak, to chodzi o zwłoki. Do startu! Start!
Moja pierwsza komórka!
Gaba, pomachaj do kamery.
Siedzimy na biologii w kompletnej ciszy. Każdy z końca sali brzęczenie muchy usłyszy. Rysunki neuronów w zeszytach wyglądają jak dzieła sztuki. A my tylko prosimy panią Moskałę o więcej nauki.
Nie jest kora w dobrym stanie, chociaż tutaj jakieś są problemy widzę.
No, to jest tak zwana żywica z kornikami.
Żywica,
Obgryzłaś trochę.
Przepraszam.
No było. Bywa.
Grono pedagogiczne, wielce zadowolone z twórczego rozwoju swoich podopiecznych, nagrodziło trzy najlepsze klasy dodatkowymi N P.
Kim jesteście?
My jesteśmy Ruskami, nie?
Czym jesteście?
Rosyjskimi Debilami.
Ruskimi. E, a co was charakteryzuje, że jesteście ruski?
To nas charakteryzuje o...
Zbliżenie.
Ej, ej! Zadaj pytanie, co nas charakteryzuje, że jesteśmy murzynami.
Co was charakteryzuje, że jesteście murzynami?
Ja. Są ciemni.
Ogólnie gratuluję wszystkim, którzy weszli. Straty to tylko dwie złamane nogi i zużyte trzy rolki papieru toaletowego.
Macie pożyczyć pięć złotych?
Mówię to od zeszłego roku, że to jest najlepsza klasa pod słońcem.
Właśnie. Chciałbym pozdrowić mamę, pozdrawiam. Tatę też.
Młodzież bawiła się wyśmienicie i po ogólnym rozeznaniu stwierdzono, iż rajd szkolny został jak najbardziej zaliczony do udanych.
Tyle.